Kingi, w której będziemy tutaj wspólnie się włączać, uczestniczyć. Jesteśmy w łączności z siostrami klaryskami z klasztoru Świętej Kingi w Starym Sączu. Siostry w tym momencie również się modlą, łączą się z nami duchowo i swoją modlitwę ofiarują także w naszej intencji. Dlatego jesteśmy duchowo połączeni z tym miejscem, gdzie żyła święta Kinga, patronka kaplicy. Dlatego niech ta nasza modlitwa będzie takim przeżyciem włączającym nas potem w przeżywanie liturgii mszy świętej. Zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy.
Odmówimy teraz litanię do świętej Kingi. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Święty Ojcze Franciszku,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Święta Matko Klaro,
Módl się za nami.
Święta Kingo,
Módl się za nami.
cudowna czcicielko Najświętszej Maryi Panny,
Módl się za nami.
od dzieciństwa pobożnością promienna,
Módl się za nami.
kwiecie niewinności,
Módl się za nami.
lilio panieńskiej czystości,
Módl się za nami.
oblubieńco Chrystusowa najwierniejsza,
Módl się za nami.
uczennico i naśladowczyni błogosławionej Salomei,
Módl się za nami.
Królowo przez Polaków ukochana,
Módl się za nami.
Królowo dla ubogich łaskawa,
Módl się za nami.
Królowo za nieszczęśliwymi u króla orędująca,
Módl się za nami.
Królowo dla swych podwładnych w dobrych uczynkach oddana,
Módl się za nami.
Królowo solą kraj nasz ubogacająca,
Módl się za nami.
patronko i matko skołatanej ojczyzny,
Módl się za nami.
pocieszycielko i matko strapionych,
Módl się za nami.
opiekunko chorych,
Módl się za nami.
przywilejem cudów obdarowana,
Módl się za nami.
Wielka Zbawicielko berła, korony i marności światowych,
Módl się za nami.
Chwalebna córko świętej Matki Klary,
Módl się za nami.
odważna naśladowczyni cnót świętego Ojca Franciszka,
Módl się za nami.
w życiu zakonnym rozmiłowana,
Módl się za nami.
w ubóstwie franciszkańskim doskonała,
Módl się za nami.
w klejnocie posłuszeństwa,
Módl się za nami.
Panu Jezusowi na ofiarę całkowicie oddana,
Módl się za nami.
w pokucie i umartwieniu heroiczna,
Módl się za nami.
w modlitwie żarliwa,
Módl się za nami.
w milczeniu zakonnym wzorowa,
Módl się za nami.
miłością siostrzaną pałająca,
Módl się za nami.
na wszelkie usługi dla bliźnich gotowa,
Módl się za nami.
w pokorze głęboka,
Módl się za nami.
w cichości niezrównana,
Módl się za nami.
w cierpieniach i potwarzach cierpliwa,
Módl się za nami.
w krzyż i mękę Chrystusa zapatrzona,
Módl się za nami.
czcią i miłością do Najświętszego Sakramentu pałająca,
Módl się za nami.
Duchowi Świętemu w natchnieniach posłuszna,
Módl się za nami.
łaskami i świętością życia ubogacona, ozdobo Kościoła, perło serafickiego zakonu,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
uczestniczko szczęścia wiekuistego,
Módl się za nami.
patronko nasza u Boga tronu,
Módl się za nami.
patronko kopalni soli Bochnia,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie. Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
módl się za nami, święta Kingo, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty obdarzyłeś świętą Kingę hojnym błogosławieństwem i zachowałeś dziewicą nawet w małżeństwie. Spraw, żeby za jej wstawiennictwem, abyśmy dzięki świętej Kindze żyli w czystości życia, zawsze przy Tobie trwali i idąc jej ślady doczekali wiekuistego szczęścia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.